Rafał, jeszcze wracając do tego oplucia Murana, to podobno masz dożywotni zakaz wejścia na Fame M M A. Czy to prawda, czy to są plotki?
No właśnie, no to teraz tak, taki e, z beczki prawdy. Mój menadżer, nie będę może mówił nazwiska, ale osoba znana e, w tym świecie, zasięgnęła, e, zapytała u źródła, że tak powiem, no i zapytała pana Rafała Pasternaka o to. E, no i nic takiego nie ma. I z tego, co było powiedziane, to pan Arkadiusz Tańcula, e, cytuję, nie jest rzecznikiem Fejmu M M A, nikt nie dawał mu takiej mocy, aby ogłaszał tego typu informacje. Mało tego, nikt nigdy nie będzie miał takiej mocy. No, tyle z tej strony i nic mi nie wiadomo na temat bana, jak to nazwał, na Fame, że będą mnie tam ganiać ochroniarze, jak mnie będą widzieć, bo jestem specyficzny czy charakterystyczny, jak on to tam nazwał. Tak więc to, co powiedział, akurat jest kłamstwem z tego, co udało nam się ustalić.